Patrzcie, kogo my tu mamy dzisiaj. To jest dopiero brygada. Normalnie przebudzeni ze snu zimowego. Proszę mi się tutaj pokazać, co to znaczy, co to za machanie.
Kto ze snu? Kto ze snu? On ze snu! Niedźwiedź jeden w gawrze tylko siedzi.
Tak, tak, tamten to w pół roku w gawrze przespał. <laughs> To jest właśnie, to jest ten.
Bo ja jestem mądry i rozważny.
Ja wczoraj latałem i wodowałem awaryjnie w wodzie, a co?
A tak właśnie.
Wszystkiego trzeba w życiu spróbować.
Się lata, to się tam przygody zdarzają.
Były łabądki i były jakieś ptaki brodzące.
<laughs> No, Arek tutaj zatankował, że może w locie jeszcze dotankować jeszcze nie jednego.
Tak, teraz zwłaszcza po serwisie.
Tak, właśnie, to trochę zdenerwowany był, bo słabo mu odpala. Co jeżeli serwis ogląda, to niech weźmie to pod uwagę, żeby się człowiek ze stajni nie denerwował bez sensu po prostu.
Tak, bo tak być nie może.
Trzeba coś z tym zrobić. Nie no, wszystko w porządku z napędem, oprócz zapalania, nie? Tak.
I spalania.
No, spalania. Na spalanie to ja też narzekam, niestety. Dużo spala. Ale nic to, lepiej, żeby zapalał dobrze.
Mój cholera pali ile mu wleje, no.
<laughs> Ja tak mam też właśnie. Rozwijamy się i działamy.
Harmonika!
Ty coś spaliłeś w ogóle? No coś tam spalił.
Co?
<laughs>
Spalił?
No i dobrze, dobrze ustawiłeś sobie, widzę.
Czemu?
Dobrze ustawiony.
No, paliwa masz w cholerę. 4 litry?
A co, litr? Mówisz, został?
U mnie litr, ja spaliłem 8 litrów.
Czekaj, muszę to...
A jak tam się latało w ogóle?
Zimno jest mi.
Tak?
No ale panowie,
Tak.
Zimno to jest kwestia nieodpowiedniego ubrania, nie?
dychę miałem.
No zobacz.
Ale miałem dychę.
No to masz 3.
No dychę miałeś, a masz 3.
No, a półtorej godziny, bez trzech, 3 minuty brakuje.
Dobrze palisz.
Dobrze jest.
Ja miałem 9, mam
Na wsi będzie.
No ja mam 2 tam z kawałeczkiem. No. Ja 8 litrów.
Zmarzłem, powiem szczerze.
I to przecież cały czas na max trymery odpuszczone i...
A ja też miałem tak właśnie.
No i teraz, żeby tego wariata doścignąć, to musiałem na speedzie lecieć.
Hmm?
I prawidłowo.
No to jest człowiek, co kurde spiduje nieźle.
Ja też... Ja...
Wyciągnęliśmy niedźwiedzia z gabry!
<laughs> Czekaj, czekaj.
Lata warto.
Uwaga! Zibi lata!
<laughs> Wyciągnęliśmy go wreszcie!
O, tak, tak, daliśmy radę, daliśmy radę.
<laughs>